Teraz pokażemy Wam, jak zapakować prezent, który jest niestandardowych kształtów, wymiarów. W naszym wypadku będzie to uroczy króliczek Jelly Cat, który jest naprawdę tak mięciutki, wspaniały. Zaczynamy pakowanie. Mamy przygotowany, wycięty papier. Potrzebujemy do tego także nożyczki, wstążeczki dekoracyjne, taśmę klejącą. My użyjemy do tego także gorącego kleju i mamy przygotowane ozdoby świąteczne. Zaczynamy od włożenia króliczka do papieru. Musimy go dobrze ułożyć, aby skleić ładnie papier. My zapakujemy naszą przytulankę w ala taki cukierek. Z racji tego właśnie, że jest to niestandardowych wymiarów i, i nie jest to takie proste w zapakowaniu, formujemy z papieru dekoracyjnego cukierek. Po bokach związujemy wstążeczką. Robimy ładną kokardkę i już jeden bok mamy gotowy. Zabieramy się za drugi. Wycinamy oczywiście kawałek wstążeczki i tak jak wcześniej robimy kokardkę. Jak widzicie, pakowanie takich prezentów nie zajmuje dużo czasu, a otwieranie, radość z otwierania prezentów e, tak pięknie zapakowanych jest ogromna. I myślę, że każdy lubi mieć tak pięk-, dostać tak pięknie zapakowany prezent. Wyrównujemy papier, aby wszystko wyglądało estetycznie i możemy już zacząć dekorować ozdobami świątecznymi. Potrzebujemy do tego gorącego kleju. Możemy przykleić na przykład taką gwiazdeczkę. I proszę bardzo, tak wygląda zapakowany prezent. W tym wypadku króliczek maskotka, który jest yy, niewymiarowy, ale jak widać udało nam się go pięknie zapakować.